Zabiera mi pan pasję do tego sportu.
Wszystkich traktuję was równo, wszystkich opieprzam.
Problem mam z tym, że trener nas nie opieprza za to, że my gramy źle czy robimy coś źle, tylko dlatego, że wiecznie trener przychodzi jakiś skwaszony, ze słabym humorem. Ja nie będę tego znosił. Jest dużo innych klubów piłkarskich.
Droga wolna, damy sobie radę bez ciebie. Ej, stary, poczekaj. To nie jest tak, jak myślisz. Trener ma poważne problemy.
Naprawdę?
Grozi mu zwolnienie z pracy, a wtedy jego rodzinie może zabraknąć pieniędzy na chleb. Bez ciebie to się nie uda. On ci tego nie powie. To z tym zrobisz, to jest twoja sprawa.
Nie twierdzę, że to w porządku, że się tak zachowuje, ale, ale z drugiej strony to nasz trener. Nie mogę go tak zostawić. Dzięki, że mi powiedziałeś.
Nie mam nikogo dobrego na skrzydłach.
Trenerze, wiem, przez co trener przechodzi. Zrobię wszystko, co w mojej mocy.
To dla ciebie, trenerze.
Dziękuję, chłopaku.